Ural trzysta siedemdziesiąt pięć, krótki opis i historia. I zacznijmy od tego, że ten zaprojektowany na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych następca Ziła sto pięćdziesiąt siedem był samochodem głównie przeznaczonym do, dla wojska, zwłaszcza tego radzieckiego, ale oczywiście znalazł się na wyposażeniu również innych armii, tych wschodnich, tych po wschodniej stronie kurtyny, żelaznej kurtyny, w tym u nas. Co ciekawe, w wielu miejscach nadal jest tym pojazdem, który jest użytkowany, chociaż produkcja, która rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, zakończyła się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Ale tutaj warto pamiętać, że był to pojazd wyposażony w silnik benzynowy. Siedmiolitrowy, ośmiocylindrowy silnik o mocy stu osiemdziesięciu koni, który no, odznaczał się, jak to silniki benzynowe napędzające duże pojazdy z napędem na sześć kół, sześć razy sześć, w niektórych wersjach, y, y, tylko na cztery koła. To tutaj to spalanie było wysokie. Dlatego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku został on zmodernizowany i został nazwany Ural cztery trzy dwadzieścia, czterdzieści trzy dwadzieścia, gdy trafił do niego już ten silnik wysokoprężny, ponieważ stwierdzono, że nawet dla nich to zbyt wysokie spalanie jest, z-, no, tego się nie da ogarnąć. Szczególnie, że chociaż on dobrze sprawdzał się, lepiej odpalał w miejscach, gdzie jednak temperatury są niskie, to jednak większość tych ich, y, ciężarówek oraz nośników dla wielu pojazdów specjalistycznych, w tym wyrzutni rakiet wieloprowadnicowej, wyrzutni rakiet B M dwadzieścia jeden, tak, to jest ta wyrzutnia rakiet, które posiadamy, to jednak ta zaleta, jaką jest na przykład łatwiejsze odpalanie, w przypadku, y, tutaj chodzi tych zimniejszych dni, w tych zimniejszych regionach, to to jednak no, nie działa. Ale od początku. I tak, w sześćdziesiątym pierwszym roku do produkcji trafia ten Ural trzysta siedemdziesiąt pięć, który ma napęd na wszystkie koła sześć razy sześć, mamy blokady, mamy wysokie możliwości w terenie. Ten jednak pojazd ma dosyć dobre, odznacza się dobrymi właściwościami w terenie. Nie, nie porównujmy do konstrukcji na przykład współczesnych. I początkowo ma kabinę, która jest przykrywana takim brezentem, która jest, y, można powiedzieć, no, lżejsza, ale jednak ani to ciepło, ani to cicho. Dużo problemów. Dlatego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym zapożyczono kabinę od innego Urala, tak żeby była już w pełni metalowa. I oczywiście o komforcie, o wygodzie, no nie ma co myśleć. Jeden z moich znajomych miał przyjemność, czy też nieprzyjemność być mm, kierowcą tego typu pojazdu i albo ten pojazd no nie do końca działał tak jak powinien, albo też poza bezawaryjnością, która nie istniała, był to, to po, był to też pojazd, który został określony kilkoma bardzo negatywnymi słowami, że no tragedia. No ale może był po prostu wyeksploatowany. I trafia do produkcji wspomniany Ural trzysta siedemdziesiąt pięć. Jego głównym przeznaczeniem staje się oczywiście wojsko, tylko że oczywiście również trafia na przykład do tego przemysłu państwowego. Szczególnie, na, szczególnie stało się to ważne, kiedy w tym siedemdziesiątym siódmym roku pojawił się ten Ural czterdzieści trzy dwadzieścia z silnikiem wysokoprężnym, który zastąpił w tych najważniejszych zadaniach, to ta produkcja została skierowana właśnie do, może nie do sektora prywatnego, tylko do sektora państwowego, ale innego. I może wymiar. A nie wspomniałem, oczywiście jest to ciężarówka średniej ładowności, oznacza to, że ma ładowność cztery i pół tony. I on był produkowany w uralskich zakładach samochodowych z Miasy. Przez te trzydzieści dwa lata powstało około sto dziesięć tysięcy egzemplarzy, no ale może przejdźmy w końcu do tych wymiarów. I tak, jeśli chodzi o długość, to jest to siedem metrów trzydzieści pięć centymetrów, szerokość dwa metry sześćdziesiąt dziewięć centymetrów, wysokość dwa metry dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, prześwit czterdziestocentymetrowy, a masa tej wersji podstawowej to osiem tysięcy czterysta kilogramów. Rozstaw osi pomiędzy pierwszą a drugą trzy i pół metra, pomiędzy drugą a trzecią sto czterdzieści centymetrów. Ładowność, tak jak wspomniałem, cztery i pół tony. Więc pojazd może nie jakoś bardzo duży, ale pamiętajmy, że to jest konstrukcja z przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, jeszcze w tych ówczesnych realiach i one występowały i jako zwykłe te samochody ciężarowe, czyli mamy pakę, ale tak jak powiedziałem, wiele pojazdów specjalistycznych, wyrzutnia rakiet, nośnik do radarów, do żurawi, do jakichś warsztatów mobilnych i tak dalej, i tak dalej, ale też na Uralu trzysta siedemdziesiąt pięć był ciągnik siodłowy, co jeszcze bardziej zwiększało jego możliwości, ponieważ no, ta nadczepa mogła być różna od tych zwykłych, takich cywilnych, transportowych, poprzez nadczepy, na których mogły być różne rzeczy, które na przykład można wystrzeliwać w przeciwnika. I tak jak powiedziałem, w podstawowym wariancie, tym przeznaczonym dla wojska, był to pojazd sześć razy sześć z napędem na wszystkie trzy osie, z różnymi blokadami, z różnymi innymi systemami, które miały zwiększać jego możliwości w terenie. Tylko że oczywiście to również zwiększało spalanie. No, spalanie i tak było duże. Tutaj niekiedy radzono sobie tym, że po prostu <laughs> wsadzano tam silniki wysokoprężne. Tak. Podobnie jak w przypadku innych tych na przykład osobowych konstrukcji ze wschodu, które miały wyjściowo silniki wysoko-, benzynowe, z czasem często trafiały tam silniki wysokoprężne, które nie tylko zagwarantują większą moc, większe możliwości, ale też zdecydowanie niższe spalanie. No, ropa wówczas, olej napędowy wówczas też był po prostu tańszy.
I tutaj te wersje cywilne często miały napęd tylko na dwie tylnie osie. sześć razy cztery. Przednia oś nie była napędzana, ponieważ tutaj już te właściwości terenowe nie były tak ważnym elementem, jeśli chodzi o te pojazdy. One po prostu miały przewozić ładunki. I nie, te cztery i pół tony to nie jest maks, co potrafi taki Ural przewieźć, to dwu, trzykrotnie niekiedy przekraczano. O nadczepach to już nawet nie będę wspominał, czy też, z, czy też łączenia go z przyczepami. Silnik, tak jak wspomniałem, ośmiocylindrowy, siedmiolitrowy o mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych, potrafiący rozpędzić go do ponad siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, do siedemdziesięciu pięciu, sześciu. Skrzynia biegów pięciobiegowa, zbiornika, zbiorniki paliwa trzysta sześćdziesiąt litrów. Tutaj trzeba pamiętać, że zasięg to troszkę ponad siedemset kilometrów i tak takie średnie podstawowe spalanie to około pięćdziesięciu litrów na sto kilometrów. Oczywiście to spalanie mogło drastycznie wzrosnąć, kiedy jednak no, warunki były ciężkie, albo też operator, kierowca takiego pojazdu, czy też dowódca kompanii, czy no, niższej też, niższy stopniem też, miał na przykład w domu, czy też jego sąsiedzi mieli samochody no, benzynowe, no, takie coś, co wówczas było bardzo popularne, to wówczas to spalanie oczywiście mogło z tego powodu wzrosnąć, no, wpisywało się, co się wpisywało, ale minimum pięćdziesiąt litrów, niekiedy sto litrów, tak. Dlatego ten kamazowski siedemset czterdzieści zaczął być tam montowany, dlatego doszło do tego, że no, to tak nie może wyglądać. No, nie mówiąc o tym, że te benzynowe silniki powodują, że w pojazdach tego typu no to się zbyt szybko może zapalić, czy też doprowadzić do czegoś jeszcze gorszego. I tutaj może podsumowując, pojazd, który w ówczesnych czasach się sprawdzał, jednak wysoka dzielność w terenie, odpowiednia ładowność, możliwość zamontowania na nim wielu różnych potrzebnych rzeczy, ale tu głównie chodziło o bycie taką zwykłą ciężarówką o dużych zdolnościach terenowych, to wszystko spowodowało, że no jako ten główny samochód tego typu u nich był produkowany dosyć masowo. Oczywiście z czasem okazało się, że o wiele lepszym rozwiązaniem jest zamontowanie odpowiednio dobrego silnika wysokoprężnego i to się stało. Po prostu Ural trzysta siedemdziesiąt pięć stał się Uralem czterdzieści trzy dwadzieścia, ponieważ no, inny silnik, pe-, pewne zmiany i już mamy nową ciężarówkę. Tylko że tak jak powiedziałem, nadal w niektórych miejscach jest używany, najczęściej już poprzez jego ulepszenie. Doszło do jego ulepszenia, czyli po prostu zamontowania silnika wysokoprężnego, co wpływa na moc i na spalanie. Konstrukcja, która jest różnie oceniania, oceniana przez mojego znajomego bardzo negatywnie, przez niektórych innych jako taki twardy wół roboczy, który zawsze mógł wszędzie dojechać, zawsze się sprawdza. Jeśli macie doświadczenie z tego typu konstrukcją, zapraszam do sekcji komentarzy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.